Hej, hej, cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Dungeons. W tym odcinku będziemy sobie speed levelować, pokażę wam mój sposób, który sobie zaplanowałem, jakby tutaj szybciuteńko zdobyć sobie kolejne poziomy, bo jeszcze nawet setnego poziomu nie mamy, ale zanim przejdziemy do odcinka, polecam wszystkim zerknąć sobie tutaj gdzieś będzie odnośnik do odcinka poprzedniego. Nakręciłem dla was specjalnie odcinek specjalny, nie wiem dlaczego nie pojawił się na feedzie, ogólnie na YouTube, coś tam nie tak zrobiłem. Kombinuję teraz z czasem publikacji, raz robię to rano, raz po południu, sprawdzam tak naprawdę, kiedy publikacje się najbardziej przyjmują. No nie mam pojęcia zielonego, kiedy wam tutaj wrzucać te filmy, zawsze to było godziny poranne, ale tak myślę sobie, że teraz w sumie wszyscy wrócili do szkół, to mało osób będzie oglądać to właśnie porankami. I tak myślę o 15, 16 wrzucać odcinki. Dajcie znać, co myślicie. To jest bardzo cenna informacja dla mnie, bo też chcę dopasować mniej więcej tutaj publikację, żeby odcinek wam wskakiwał akurat, kiedy przychodzicie na komputery, siadacie do telefonów, do telewizorów, no nie wiem do czego tam jeszcze można, gdzie można jeszcze obejrzeć sobie odcineczek i tyle. No i też pojawiła się fajna lampeczka, tutaj sobie już ustawiłem taki klimacik, teraz będzie fajny. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, co o tym myślicie, jak wam się podoba. I co, wracamy do giery w takim razie. Okej, co my tutaj mamy? Fajnego aksa, superancko to wygląda. Armorek, górska zbroja. No i tutaj pozostałe itemki, ale to nieistotne. Na sam początek proponuję tutaj wejść sobie do naszego krowiego levelu. To jest taki znany dosyć sposób, bo tam po prostu jest najwięcej mobków, najwięcej krów, najwięcej expa, one są w grupie, także możemy sobie AOE i je tam porozwalać. Zawsze to fajnie wygląda. Zobaczymy. No mam w planach na pewno w tym odcinku dojść do setnego poziomu. Zobaczymy, jak szybko nam to pójdzie. Też nie chcę zrobić tutaj takiego odcinka mega długiego, bo też zauważyłem, że nie oglądacie tak za bardzo tych odcinków, jeżeli są dłuższe niż 20 minut, więc oczywiście sobie skrócimy tutaj ten temat. O, zobaczcie, jak one padają śmiesznie. Już to jest całkiem co innego, co było kiedyś. Pamiętacie, jak ginąłem na praktycznie każdym kroku tutaj? O, i patrzcie, już level up, nie? Patrzcie, ciach, to leci po prostu jak burza. Dobra, dawać, patrzcie, TNT na nich. Niesamowite. Też zobaczcie, jeszcze wam pokażę ten czar, który mam nałożony na Axa. To jest to, że po zabiciu moba on wybucha. No zobaczcie, jak to wygląda, nie?
Pięknie to wygląda. Patrzcie, już mamy prawie połowę kolejnego levelu. No zobaczymy w tym odcinku, ile nam się uda. 12 tysięcy kryty, no Bożu. Co ja robię tutaj? Schodzimy na dół. Bierzemy je. Jesteśmy niepokonani normalnie, tak się czuję. Okej, jedziemy dalej. Tutaj raczej nic nas nie zabije. Dobra, wyczyściliśmy sobie tutaj. Właśnie nie wiem, czy jest sens tutaj takiego szybkiego dochodzenia do bossa, czy po prostu wymaksujemy sobie ten level tutaj. No tutaj by się budki przydały, szczerze mówiąc. Wiecie co, chyba zamontujemy sobie budki. Gdzie są budki? Budki. O. O ty krowo jedna. Dobra, mamy budki i śmigamy sobie chyba tutaj w tą stronę. Oho! O, to jednak przeszkody są takie cholerne. No, najgorsza jest ta izometria, tak? To się tak nazywa? Że jednak strzelając z łuku pod kątem, to te strzałki zawsze tam napotkają na jakąś przeszkodę. To jest takie wkurzające. No, tu mi nie wyszło coś. O, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Pff, co to było? Dopiero 3 minuty, mamy zaraz kolejny poziom. O, zobaczcie na to. Tutaj wam pokażę. To jest to, eksplozja. Plus trafienie krytyczne. Niesamowite. Pięknie to wszystko wychodzi. Okej. Dobra, no tutaj widzę, że dużo duszków nam tu generuje. Okej. Chyba że jeszcze jednego grzybka nam potrzeba tutaj, bo fajnie by było tak na przemian sobie te grzybki używać. Ło, patrzcie, kolejny poziom.
Ale jazda. Zobaczymy na bossie, jak nam pójdzie. Dobra, jakieś jabolo. Tutaj widzę dropło. Okej, dawać, dawać, dawać. O, jest tutaj. Patrzcie na to. Co jest grane? Że ja tego wcześniej nie robiłem. Czekajcie, tam ominęliśmy. Szybko, szybko buciki. A, nie ma skrzyneczki. A tu w ogóle coś jest? A, dwie tylko skrzynki. No cóż. Nic nie szkodzi. Potka życia i uwaga. I ciach. Ale patrzcie, mały włos. Brakuje nam... Nie, mamy, patrzcie, 3 levele. 3 levele na jeden run. Dobra, poziom 92. Świetnie, bym powiedział. O, co to ja tutaj widziałem? Halo. Laska słońca. Słabsze niż to, co mam. Ale ma eksplozję, ma ostrość i trafienie krytyczne. Ale szybkość jest taka sama. A jak to wygląda? Dobra, idźmy, zakończmy ten poziom. I za chwileczkę widzimy się w kolejnej misji. Już wam zaraz pokażę, o co chodzi. Dobra, aktualnie jesteśmy w płomiennej kuźni i szukamy momentu, w którym są do uwolnienia, nie wiem, nie pamiętam, jak oni mieli, jak oni się nazywali, ale chyba coś tam villagerowie. I tam są takie kraty, które spawnują nam potworki. I do tego momentu dążymy teraz. Dobra, musicie mi wybaczyć pewną pomyłkę. Nie chodziło tutaj o kuźnię, tylko o kopalnię czerwonego kamienia. Taka mała tutaj pomyłka z mojej strony, ale myślę, że mi wybaczycie. Już jesteśmy na tym etapie, gdzie te skrzyneczki się pojawiły, które respią nam mobki. Postarajcie się tych skrzyneczek nie rozbijać, nie rozwalać. Poczekajcie, aż pozwólcie im tak naprawdę respić jak najwięcej potworków. I to nie są tak naprawdę trudne potworki, ale za to patrzcie, ile dają expa. Exp cały czas leci. Zobaczcie. Ich jest cała masa. Zobaczcie. O, myślę, że ten spocik jest dużo, dużo tutaj lepszy, dużo bardziej wygodny na pewno. I bo też musicie się znajdować blisko tych skrzyneczek, żeby one was załapały, żeby zrespić te potworki. Ojej, przez przypadek zniszczyłem. No ale to nic. Wiecie, o co chodzi. O, zobaczcie.
Kolejne respiące kratownice. No, tu już jest ciekawie, powiem wam. O, tu jest najwięcej ich chyba. Także musicie zawsze tutaj podchodzić i uciekamy. Tutaj jeszcze są, tu już nie ma. A, jeszcze tu są. Zbieracie sobie ciach, ciach. Tutaj jeszcze może się zrespi? Nie, już się zrespiły. I zbieracie ich do kupy. I lecimy z koksem, odpalamy sobie grzybka. No, grzybek jest niezbędny do levelowania, to musicie to mieć. Jednak zawsze to pomaga w rozwaleniu tej gromady tutaj. Okej, ci tutaj już idą. Cyk, jeszcze ci z dołu. O, zapraszam, towarzystwo. No i to właśnie jest sposób tutaj na tą kopalnię czerwonego kamienia. Jedyne, co musicie robić, to tylko biegać sobie w tą i z powrotem tak naprawdę. Okej. Dobijemy sobie 95 poziom. Myślę, że za chwileczkę damy radę. Okej. Uwaga na... A, i zawsze wpadam w te wagoniki, no zawsze. No to jest chyba to miejsce, które jest najlepsze tutaj, jeżeli chodzi o resp. Uwaga. Jeszcze tutaj po tej stronie, ale patrzcie, zablokowały się tutaj po tej stronie potworki nasze. Uwaga, tutaj jeszcze. Okej. Dobra, czas na bosika. Ło! Zobaczymy, jak tutaj na tym poziomie nam... Ile to nam zajmie. O, dajemy, dajemy i po nim. Dobrze. No uwaga, uwaga, jesteśmy bardzo blisko.
I mamy to, 100. poziom, w końcu. Jak mówiłem, tak zrobiłem. Okej, wcale powiem wam, że to wcale długo nie zajęło. Jest to chyba drugie przejście z mojej strony. O, i zobaczcie, jeszcze skrzyneczka gratis. Świetna sprawa. Aha, i po prostu taka dodatkowa informacja, że przechodźcie po prostu w 100% misyjkę. Też dużo sprawdzajcie tych zakamarków, bo dużo czempionów się tutaj kryje. I warto je ubijać. A nie jest to daily trial, gdzie tak naprawdę jesteście na hita w większości tutaj sytuacji. Ale jeżeli macie już tak mniej więcej zbliżony item level, co ja mam, to zobaczcie, jak to pięknie wszystko wchodzi. Jest trochę bezmyślne, ale co? To jest najlepsze przecież w levelowaniu, nie? Że możecie sobie pogrindować, porozwalać tutaj mobki. O to w tym właśnie chodzi. Masakrator totalny. Podobno jeszcze jest jeszcze lepsza broń, jakiś kilof w ogóle w tym nowym dodatku. Musimy to sprawdzić, musimy to wydropić. Oj, tutaj źle już rzuciłem te TNT. Okej, tam już nie będziemy się zapuszczać. Lecimy tutaj w stronę bossa już, bo zadanie zostało wykonane, jeżeli chodzi o ten odcinek. I tylko pozbędziemy się bossa. Cyk, tutaj jeszcze w międzyczasie dropnął mi pałasz. Kolejny unikat. Jeszcze sobie tutaj zmienimy tylko szybciutko na tą laseczkę. I śmigamy z bossem. Patrzcie, nawet 100 level, 100, setny level i pół tak naprawdę. Kurczę, nie mogę się dzisiaj wysłowić. Coś mam problem z mówieniem. Musicie mi to wybaczyć. Okej. Wow, wow, wow. Nawet szybko schodzi mu życie.
Uwaga i po nim. Kosa i zaklęta trawa wydropiła nam tutaj. Dużo mamy tej trawy. Możemy normalnie plantację owiec założyć. Dobra. Jeszcze tylko losowanko. Podsumujemy sobie odcinek. Okej. I znowu zaklęta trawa. No nie da się ukryć. Nie podołamy tutaj. Nic nie zmienimy. Mamy mnóstwo trawki. Muszę zrobić sobie już tutaj porządeczek. Przybędzie troszeczkę tutaj emeraldów. Może coś tutaj powymieniamy u sklepikarzy. Ale jeszcze zbieram hajsik, żeby to też wszystko miało ręce i nogi. No i co? Mamy 100. poziom. W końcu nareszcie. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, za to, że wpadacie. Dzięki za wszystkie lajki, komentarze. No i co, bądźcie na bieżąco, zostawcie sobie subika, żeby was nie ominął żaden odcinek, bo z tym to różnie teraz u mnie bywa. Zmieniłem tutaj harmonogram publikacji i to wszystko po prostu poszło na łeb, na szyję, także bądźcie na bieżąco. Na razie siemanko, hej!